Idź prosto.
Idę prosto, tylko jak mam dobry humor. Adrian Delfin, słucham.
Jestem strasznie już tym zmęczona. Spotkajmy się tak po prostu. Pogadamy.
Mam dobrą wiadomość. Coś się ruszyło. Wszystko ci powiem. Do zobaczenia.
Na razie.
Wiedziałam, że jesteś najlepszym projektantem. Najlepszym projektantem leków, jakiego znałam.
Fenomen jest w feromonach. Chodzi wszystko o, o feromony, rozumiesz? Że zwierzęta wydzielają feromony i wyczuwają się na odległość, potrafią się wyczuć na, nie wiem, na pięćset metrów, na kilometr. A, a ludzie tak samo. I możemy te feromony zahamować. Tak, możemy zahamować właśnie. Cebula powoduje to, że to działa jeszcze, jeszcze bardziej. Załatw mi jeszcze leki. Potrzebuję więcej czasu. Adrian?
Nie wracaj do siebie. Byli już u mnie w mieszkaniu. Spotkajmy się w naszym miejscu.
Dobra. Masz.
Mam. To już moje ostatnie.
Jak to?
Zrobili la- nalot na laboratorium. Na razie nie będę mieć więcej. Idź już.
A ty jak?
Ja mam... Ja mam trochę i prawie nie wychodzę z domu. Idź.
Hej! Co ty sobie wyobrażasz? Zabieraj swoje pieniądze, nie chcę cię tu widzieć.
Delfin, delfin, delfin. <clears throat> Delfin. Adrian Delfin.
Gdzie są moje tabletki?
Kopę lat, co? Masz. Podpisuj to. Hop, hop.
Co to jest?
Gówno. Chcesz mieć spokój? Podpisuj. dwadzieścia lat temu miałeś podpisać. Co, misiaczku? Ten sam głupi Adrianek co dwadzieścia lat temu, co? Tylko wiesz o tym, że tylko i wyłącznie to ci może pomóc. Wiesz o tym. Podpisuj. Adi, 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 Adi. Ile chcesz się w to jeszcze bawić? Co myślisz, że kto jest zły? Że to my jesteśmy źli, tak? Że to my jesteśmy źli. Jestem bardzo złym stworzeniem. Nie jestem zły. Ja jestem dobry. Ty jesteś zły. Ty jesteś zły, Adrianku. Wiesz o tym, że to ty jesteś zły. Wszystko przez ciebie. Przez takich jak ty. Bo chcecie mieć lepsze jutro. Ale to wy zabijacie. Podpisuj to.
To wszystko wasza wina. To wy doprowadzacie do tego, że ludzie muszą kupować tabletki, że mają problem, nie mogą się odnaleźć. Wszystkie rzeki są zanieczyszczone. Doprowadzacie do, do tego, że nasze środowisko po prostu gnije, marnieje, psuje się. Ludzie wydają, wydają na to wszystko, na tą waszą chemię.
Gdyby ludzie nie kupowali, nie byłoby problemu, tak? Podpisuj to.
Kupują, bo muszą.
Kur... Znowu to samo co dwadzieścia lat temu, tak? Przecież to nie nasze, nie wydurniej się. Nie jesteś w stanie sam sobie pomóc. Nie jesteś w stanie. Tylko my możemy ci pomóc. Tylko my. Tylko my.